Dobry wieczór Państwu. Dzisiaj w naszym studio witamy wspaniałego gościa, uzdrowiciela, którego większość z Państwa już poznała, który za darmo leczy na odległość i bezpośrednio. Wiesław Błaszczyk. Witam Cię, Wiesiu.
Witam również Ciebie, witam wszystkich wspaniałych gości.
Dzisiaj w naszym programie chcieliśmy trochę zmienić temat. Będziemy mówili nie tylko na temat uzdrowienia, ale także na temat organizacji, tym, czym w najbliższym czasie się zajmujesz, to, co chcesz doprowadzić do końca. Czy możesz trochę bliżej przybliżyć nam tą imprezę, to spotkanie?
Jak najbardziej. Jeszcze raz witam wszystkich. Proszę Państwa, tworzę razem, można powiedzieć, robimy z pomocą innych ludzi nowej świadomości. Niedaleko mojego miasta, Kościerzynie, bo mieszkam w Kościerzynie, jakieś 7 kilometrów od Kościerzyny, miejscowość Debrzyno się nazywa, tam robimy harmonię Wszechświata. Ta harmonia będzie 12, 13 i 14 maja. To wypada akurat w weekend. Także proszę Państwa, zapraszamy wszystkich ludzi, którzy będą chcieli przyjechać, bo będzie naprawdę wspaniale, bo jest klimat tam, energia, bardzo piękna energia, także i już teraz wiem, że otwarcie przykładowo będzie 12, to jest w piątek, o godzinie 14. Przyjedzie pani Mirka Brzozowska, która będzie grała rozmaite piosenki, bo komponuje i będzie też również opowiadała o swoim życiu w skrócie, ale również będzie śpiewała i grała dla nas. Będzie przywitanie tak zwanego hymn dla wolnych ludzi. Piękna sprawa, piękna piosenka, będziemy śpiewać, będziemy się cieszyć, będziemy klaskać, także zapraszam. Oraz będą wykłady, będzie medytacja, będzie śpiew, będzie muzyka, ognisko.
Uzdrawianie, będzie taniec. Także na wykłady przyjedzie pani, która jest tutaj u was w studio, często dosyć, mogę powiedzieć, pani Antonina Hoszowska, którą zaprosiłem i potwierdziła, że przyjedzie. Będzie miała wykłady, piękne, energetyczne wykłady uzdrawiające, która mówi o świetle, fioletowym świetle, które nas leczy. Także jest wspaniała kobieta, która jest bardzo uduchowiona, bo to czuję, kiedy oglądam jej filmy, to naprawdę czuję to. Także ta osoba będzie uduchowiona, będzie mówiła o naszej duchowości. Ja tak samo rozpocznę. Wiadomo, że ponieważ ja tam tworzę, no to muszę jakoś to zapoczątkować na początek. Także to ja otwieram, ale z innymi ludźmi. To nie ja tworzę tylko, ale również tacy ludzie jak ty, Jarek, jak Michel, przykładowo, którzy są potrzebni, którzy mnie wspomagają, którzy mi pomagają. Także VTV mogę powiedzieć, że bardzo zawdzięczam rozmaite rzeczy, te filmy, które nagraliście, z góry dziękuję i daję wam błogosławieństwo, bo wiem, że i duch nad wami boski czuwa. Także, proszę Państwa, również inne osoby, wykładowcy przyjadą, tak jak Chris Rudolf potwierdził, że przyjedzie, będzie też wykłady robił, mówi, chociaż na jeden dzień przyjedzie, ale zobaczy, ale będzie. Potem, proszę Państwa, przyjadą tacy ludzie, którzy będą robić też wykłady, którzy pochodzą z Gdyni, niedaleko mojego miasta, bo 60 km ode mnie, będą mówić o kryształach, o mocy kryształów. Także piękne wykłady będą. Również już kiedyś wspominałem, że pan Mirosław przyjedzie ze swoją żoną, który robi zdjęcia aury oraz zajmuje się kręgosłupem, leczy, nastawia kręgosłup, a jego żona również robi krople krwi. Po prostu z kropli krwi robi rozmaite badania.
Badania.
Oraz inni prelegenci będą, na przykład wczoraj byli u mnie takie małżeństwo, przepraszam, takie, że mówię, bo to małżeństwo, pani Jan i Monika Stopka, którzy zajmują się ziołami, przyjadą z ziołami, można będzie u nich zamówić, kupić. I, proszę Państwa, również będą wykłady robić, jak się leczyć, co i jak. Bardzo mili, bardzo fajni ludzie.
Którzy również nawet i saunę przywiozą, dwie chyba sauny przywiozą ze sobą, można będzie i saunę zrobić, także szykuje się piękna, piękna impreza. I dlatego zapraszam z całego serca ludzi, którzy czują tą boskość, tą energię, bo przyszły teraz takie czasy, że po prostu wiemy o tych energiach, znamy to. Także oraz jeszcze inne osoby dzwoniły i chcieliby przykładowo mówić jakiś wykład o sobie, co przeszli, co i jak. Także również będą mieli szansę, żeby pokazać, co umią, co potrafią, co chcą powiedzieć, bo dlatego to właściwie można powiedzieć, to jest ta wolność nasza, która teraz zaczyna w nas działać. Jesteśmy ludźmi światła, istotami światłości, dlatego to tworzę. Ale nie tylko ja, tak jak mówię, i wszyscy uduchowieni, którzy szukają tej miłości boskiej, tego światła w sobie, dlatego zapraszam takich ludzi, którzy będą chcieli tworzyć nową tą świadomość. Proszę Państwa, będą tam również i tańce, i medytacja, uzdrawianie, śpiew, muzyka będzie, ognisko i prawdopodobnie może, Jareczku, słyszałem, że może kolega przyjedzie twój tam.
To znaczy coraz więcej osób, nawet z naszego kręgu tu wrocławskiego czy telewizji VTV, kiedy dowiaduje się o tej wspaniałej imprezie, nazwaliście ją Harmonia Wszechświata, tak?
Tak.
A więc sama nazwa pokazuje, że ci ludzie mają się spotkać dla wprowadzenia większej harmonii, większej energii w sobie, tak.
Sobie, tak, tak.
Więc to zapowiada się wspaniale, ale coraz więcej osób, kiedy dowiaduje się o tym spotkaniu, pozytywnie reaguje, bo jest to temat bardzo w tych czasach zwłaszcza potrzebny i ważny. A więc jak tylko mają swój w kalendarzu trochę czasu, bo jak pamiętamy, jest to 12, 13, 14 maja, to zobowiązują się, że przyjadą. Nasz przyjaciel z Wrocławia, który zajmuje się chodzeniem po żarach między innymi, na razie sprawdza swój kalendarz, więc zobaczymy, ale na pewno takie imprezy, takie możliwości jak chodzenie po żarach byłoby tutaj ciekawym uzupełnieniem. Dla mnie jest ważne to, co zacząłeś mówić, że tutaj każdy dostanie coś dla siebie, tak? Czyli nie tylko wykłady, nie tylko spotkania czy wymiana energii, ale także Czas integracji, ognisko, jakieś słuchanie, prawda, muzyki, czy ta kryształowa harfa, tak?
Tak, tak. Mają właśnie takie państwo mają przyjechać, którzy się zajmują, pochodzą z Gdyni, mieszkają w Gdyni, nie mają daleko, bo tylko 60 kilometrów do tego ośrodka tam dojechać, którzy zajmują się kryształami i będą wykłady robili o mocy kryształów, także proszę Państwa, i będą grali na kryształowej harfie.
Tak.
Nie wiem, nigdy nie oglądałem tego, ale sam jestem ciekawy i tak samo na pewno i wy będziecie ciekawi, bo dlatego, że no nie wiem, sam jestem zainteresowany tym i powiedzieli, że przyjadą, bo nie mają tak daleko nawet, nie? Także i będzie można bransoletki sobie kryształowe jakieś kupić i kamienie, no coś pięknego się szykuje, naprawdę piękna impreza się. No. Także nawet ci ludzie, którzy u mnie tam w okolicy są, na pewno będą też przyjeżdżać, bo to na Pomorzu zaczyna, to ja to robię właściwie pierwszy raz. No.
Mówi się, że początki są trudne, ale ważne, żeby to się wdrukowało, tak, w tą okolicę, czy w ten czas wakacyjny, bo na pewno, tak jak mówisz, mieszkańcy Wybrzeża czegoś takiego potrzebują.
Tak, tak.
To, co z programu wynika i to, co zacząłeś mówić, dla mnie jest ważne, że w tym miejscu, w tym czasie składa się kilka czynników. Ludzie, powiedzmy otwarci, którzy już wiedzą, czego szukają, albo szukają pomocy tylko w swoim zdrowiu, czy w swoim zrozumieniu, ale atmosfera, ale ta natura, ten ośrodek jest piękny, tam nie ma ograniczeń.
Och.
Jeżeli zdjęli płotki, że jest bezpośrednie wyjście do lasku, obok plaża, obok morze, tak niedaleko.
Może jest 60 kilometrów, nie? No.
Aha, ale
Ale samo to, że tam jest jezioro, czyste pierwszej kategorii, czyli gatunku, nie?
o właśnie,
Tam nie ma żadnego brudu, nic, nie? I plaża jest, i pomosty, i domki, 11 chyba domków jest, że można tam się... No ośrodek jest duży, bardzo duży, można powiedzieć. No wszystko, pokoje są wymalowane, są dwupokoje, dwuosobowe, są trzyosobowe, czteroosobowe, pięć osób nawet, nie? No, także sala jest konferencyjna, proszę Państwa, jeżeli nawet by deszcz padał, to można, sala jest 160 metrów kwadratowych, jedna konferencyjna, druga o połowę mniejsza, a jak nie, to jest taras pod spodem, gdzie można i grilla, i stoły są zrobić.
tak. Mhm.
No jest naprawdę dużo miejsca do wykładów, do wszystko. Nie trzeba, nawet żadnych scen nie potrzeba. No. I przykładowo nawet pole, gdzie będziemy robić tańce, ja to nazywam tańce indiańskie, nie?
O. Mhm.
I przy ognisku bębenki, jak szamani mają, będziemy uderzać i ludzie jeszcze tutaj nawet tak pan Jan z paną Milką, którzy przyjadą z ziołami i sauną, mówi, że też mają bębenki i inne instrumenty, także przyjadą, będziemy uderzać, będziemy grać, także atmosfera no, musi być piękna, bo to musimy czuć tą miłość do natury, a tam jest, ta natura jest naprawdę pięknością. No.
Czyli dla każdego coś miłego, tak? Ale bo to jest to połączenie możliwości odpoczynku, bo teren jest wspaniały i tam przyjeżdżali dawniej na wczasy, tak na wypoczynek ludzie.
Tak, jak najbardziej.
A dwa, że te wykłady i te spotkania podbudują, jak mówisz, myślę, że tak będzie, naszą energię.
O, na pewno. Zresztą czułeś dzisiaj energię?
Tak.
Tak? No i to powiedz, czy działa moja energia?
To znaczy ty jako uzdrowiciel masz wspaniałą energię i to się czuje, to prawda, ale takich osób będzie parę, tak? Czyli będzie...
To jeszcze zwiększenie będzie energii.
Tak, tak.
No.
Jak mówiłeś, że możliwe, że zrobimy taki krąg mocy, przy którym może nastąpić to wyrównanie energii, a więc podładowanie każdego elementu tego łańcucha.
Tak, będzie na pewno to. Tak. Tak.
Także zapowiada się bardzo ciekawie, ale ten program się rozbudowuje właściwie, no jeszcze mamy,
No prawie miesiąc można powiedzieć, nie?
tak, więc on będzie trochę uzupełniony, może trochę zmieniony, ale na pewno pozytywnie, żeby móc to poczuć.
Także.
Tam trzeba być, tak? Aby to poczuć i zapamiętać, bo pewnie za rok się powtórzy.
Tak, tak. No, ja myślę, że nawet po wakacjach się powtórzy znowu, bo teraz będą na wakacje, to tam kolonie przyjeżdżają dzieci, nie?
O!
Także oni tam mają, no z tego żyją, nie? Wiadomo, nie? Ale po wakacjach, no a też by było miejsca, żeby z tymi dziećmi tam, nie? Ale całe kierownictwo mówi, że to na takie energetyczne nasze duchowe spotkanie, nie? To dzieci, a to wolność, a to krzyki, a to nie. To oni mają swój czas i my mamy swój czas, nie? Także już jak to wszystko wypali, co ja liczę, że wypali, pójdzie do przodu, nie? To we wrześniu zaczniemy następne robić, nie? Te uduchowione, energetyczne spotkania, nie?
Przypomnij, podaj do siebie namiary, tak? Bo można już teraz rezerwować miejsca i cały dzień, z tego co pamiętam, jest przewidziany, można zamówić całodobowe wyżywienie.
Tak, jak najbardziej.
Ale taki właśnie kontakt, na przykład z tobą, pozwoli już zarezerwować to miejsce i dowiedzieć się, tak, co do cen tam, które są nieduże, tego wyżywienia albo noclegu.
Proszę Państwa, ja za chwileczkę podam numer telefonu, ale tak w skrócie powiem, nie, że na całą dobę z trzema posiłkami jest koszt 130 zł, co myślę, że nie jest tak źle.
Okej.
Wegetariańskie też żywienie może być, bo już niektórzy się pytali, czy będzie. No, kucharze będą to i będą robić, a jak nie, to ja mam papiery kucharza i piekarza, to i wtedy ja muszę się wziąć za pracę, nie?
O, to tym bardziej, tak.
No, także będziemy tak się starać, żeby wszystkim dogodzić, żeby wszyscy byli zadowoleni, że jak przyjadą, jak wyjadą, żeby tęsknili na następny raz już, nie?
Dogodzić.
Żeby to utrwalili sobie w swojej duszy, w swoim sercu, nie? Bo to się liczy dla nas teraz w tych ciężkich czasach.
Tak jak mówiliśmy na początku, ale tu warto podkreślić, że tereny są piękne i dojeżdżając właściwie bez dużego kłopotu do Kościerzyny, tam poprzez Gdańsk, można, jak ktoś ma czas, prawda, udać się na piechotę, ale będzie odpowiednia komunikacja, żeby dojechać na miejsce.
Tak.
Tam jest chyba 7 czy...
Najlepiej jak pociągiem to można, tak jak tutaj z Wrocławia, ja do was dojeżdżam, nie?
Mhm.
Ale pociąg jedzie aż do Katowic, czy tam do Krakowa, nie? To dojechać do Gdańska Wrzeszcza, w Gdańsku Wrzeszczu przesiąść się na taki podmiejską kolejkę, ja mówię to tramwaj, bo to tak samo i u was tutaj jeżdżą też przykładowo do innych miasteczek, nie? No to z Gdańsk Wrzeszcza wykupić bilet do Kościerzyny. A jak już, proszę Państwa, się znajdziecie w Kościerzynie, to proszę zadzwonić i moja taksówka, czyli ja <laughs> jako taksówkarz, no nie jestem taksówkarzem, ale już po prostu postaram się, żeby was dowieźć do ośrodka. A jakby więcej nawet osób, nie, to są taksówki, które, bo ja wiem, na 6 osób, na 8 osób no, można, to nawet nie wyjdzie 10 zł na osobę, żeby zawieźć.
Mhm.
Nie? A jakby jeszcze więcej było, to ośrodek ma nawet autobus i wtedy całą ferajnę zawieziemy, nie? Także
Na miejscu oczywiście są parkingi, więc...
parkingi, jest dużo parkingów, są korty tenisowe, No wszystko jest, można powiedzieć, gotowe, gotowe.
Okej.
No, posiłki, nawet namiot ktoś ma, to może pod namiot przyjechać, bo jest miejsce na pole namiotowe. Ośrodek ma jakieś 15 hektarów, ale sąsiaduje z lasami państwowymi, nie ma płotu, ani bramy nie ma, no także jest naprawdę pięknie. Proszę Państwa, podam Wam teraz numer telefonu, co możecie zrobić, bo jeżeli do mnie na ten telefon zadzwonicie, to jak będę miał wasz telefon, to wyślę wam ulotkę, gdzie jest ten ośrodek, co i jak, gdzie co będzie mniej więcej i tam jest też mój telefon do rezerwacji, numer konta mogę też wysłać, gdzie rezerwację trzeba zrobić, 30% rezerwacji. Już można to robić, bo już dosyć sporo ludzi jest, także no, jest duży ośrodek, ale nigdy nie wiadomo, czy nie zabraknie miejsc, nie? Także, a wszystko jest po prostu no, pod nosem, nie? Także restauracja jest, no wszystko jest, nie? Także nie potrzebujecie się o miejsce spania gdzieś tam daleko, żebyście musieli sobie miejsce spania wynajmować, bo naprawdę jest duży ośrodek i wszystko jest pod nosem i dlatego zapraszamy, bo nie tylko, że z nami się spotkacie, ale odpoczniecie, bo dlatego, że tam jest taka energia, to jest od miasta, tam wszystko, nie ma żadnych spalin, nic, że sami będąc tam już będziecie się uzdrawiać, sami nawet to, ja wam gwarantuję nawet to. No. Proszę Państwa, a teraz wam podamy numer telefonu do mnie 799 823 405. Jeszcze raz powtórzę. 799 823 405. Możecie dzwonić na ten telefon. W każdym razie wtedy ja wam przyślę numer. Tam będzie na tej wizytówce na telefonie, odeślę wam numer telefonu i wizytówkę, gdzie to się znajduje, bo to jest koło Kościerzyny, 7 km od Kościerzyny. Miejscowość się nazywa Debrzyno. Debrzyno. Wejdziecie nawet na internet, to zobaczycie cały ten ośrodek, co tam się dzieje. Także zapraszamy i naprawdę Polubicie, ale nie tylko ten ośrodek polubicie, ale też i nas polubicie, bo w nas będzie tyle miłości i tyle światła, że nawet Michel będzie zadowolony i ty, Jarku, będziecie zadowoleni, że przyjechaliście do tego ośrodka.
To wiesz, bo zacząłeś o tym mówić. Każdy kontakt z ludźmi energetycznymi nam coś daje, tak? Że na pewno tak.
Tak. A jeszcze, proszę Państwa, jak wiecie, uderzył mnie piorun, co ja mówię, że światło, no, czy palec Boży mnie tam dotknął, nie? To od początku jeszcze raz tam na tym spotkaniu opowiem, dlaczego to robię, co przeszłem, gdzie byłem, co widzę, wszystko się na miejscu dowiecie. No. Także
Zapowiada się wspaniale. Także Wiesiu, dziękuję za te słowa i za ten opis plastyczny, bo myślę, że coraz więcej osób, no jest trochę czasu jeszcze, będzie dzwonić, dopytywać przynajmniej, a część z nich się zdecyduje. Dzięki ci za to spotkanie, dziękuję. Dziękuję Państwu.
ja również Państwu dziękuję.